Cześć, witam Was na naszej kolejnej budowie w Celestynowie, gdzie trwają prace uzupełnienia słomą ścian budynku. Chcielibyśmy Was zaprosić, dwa zaproszenia Wam dać. Jedno tutaj na budowę, na miejsce, na dzień otwarty, na który Was serdecznie zapraszamy. 25 września Was zapraszamy. Informacje to jest w Celestynowie pod Warszawą. Informacje prześlemy Wam w wiadomościach prywatnych. Zgłoście się do nas, jeżeli chcecie tutaj przyjechać. I w 30 września we Wrocławiu zaczyna się Festiwal Naturalnego Budowania tegoroczny, na którym będziemy też prowadzić różne spotkania i wykłady, między innymi wśród innych architektów, specjalistów, budowlańców. I bardzo Was tam zapraszamy. Też link podamy w komentarzu do festiwalu. Więc do zobaczenia. Dzięki bardzo.